Dzień dobry, witam Państwa na porannym wideokomentarzu. Przejdziemy do danych makro. Najważniejsze dane dzisiaj to <clears throat> sytuacja na rynku pracy w Stanach Zjednoczonych. Zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym. Oczekuje się, że przybyło 180 tysięcy miejsc pracy, w sektorze prywatnym 165 tysięcy, no i stopa bezrobocia 5,1. Pomniejsze dane, które się dziś pojawią, to już z Niemiec, produkcja przemysłowa, gorsza od oczekiwań, minus 1,1, oczekiwano plus 0,5. <clears throat> Z Wielkiej Brytanii o 10:30 produkcja przemysłowa. No i o 14:30 z Kanady sytuacja na rynku nieruchomości i zmiana i sytuacja na rynku pracy. Dane ze Stanów będą dzisiaj kluczowe i można oczekiwać tego, że rynki przed godziną 14:30 nie będą wykonywać jakichś większych ruchów. Sytuacja na kontraktach na S&P 500 jest patowa z tego względu, że z tego szczytu pojawiła się tylko spadkowa trójka. Rynek wrócił powyżej dołka fali A, no ale znajduje się na dosyć niskim poziomie, więc prawdopodobnie w krótkiej, <clears throat> kilkunastogodzinnej perspektywie możliwy jest ruch w górę, w rejon tutaj tego ważnego szczytu. Na rynku niemieckim sytuacja jest podobna. Utrzymujemy się w lekko wzrostowym kanale. Możliwe, że rynek będzie próbował jeszcze wracać na ostatnie lokalne szczyty. <clears throat> Wybicie w dół z kanału oraz przebicie wsparcia na 10.730 powinno generować sygnał do sprzedaży na lokalną wielosesyjną korektę. Na polskim rynku możliwy jest ruch w dół, przetestowanie ostatnich dołków. Po nieudanej próbie ich trwałego przebicia możliwe jest trwalsze odbicie. Na wykresie euro-dolara sytuacja jest taka, że po wczorajszym odbiciu i zatrzymaniu się poniżej poziomu 1,09 trwa konsolidacja. Najprawdopodobniej do godziny 14:30 niewiele się tutaj wydarzy. O 14:30, gdy pojawią się dane z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych, można oczekiwać jakichś impulsów. W przypadku, jeśli dane dla dolara byłyby gorsze, no to wtedy można oczekiwać poważniejszego ruchu w górę. Natomiast jeśli dane będą lepsze, można oczekiwać ruchu w dół. No i teraz jest pytanie, czy strona podażowa będzie w stanie w takich warunkach przebić to bardzo ważne wsparcie w rejonie między 1,0820 a 1,0860. Tutaj te trzy lokalne dołki.
Myślę, że to się może nie udać i w efekcie dojdzie do odbicia. Generalnie jesteśmy po sporym spadku z poziomu 1,15 do 1,0830 i przydałoby się tutaj jakieś kilkusesyjne odbicie. Natomiast w dłuższej perspektywie w dalszym ciągu można oczekiwać presji na osłabienie euro. Na wykresie dolara do złotego w krótkim, kilkusesyjnym terminie można oczekiwać ruchu w dół. Potem po nieudanej próbie przełamania tych wsparć możliwe są dalsze wzrosty na 3,97. Próba trwałego przełamania tego oporu może się nie udać, w efekcie możliwe są spadki. Na wykresie cen złota doszło do odbicia od wsparcia na poziomie 1000, na poziomie około 1100. Odbicie jest niewielkie. Prawdopodobnie w krótkim terminie jeszcze będzie próba zejścia do tego wsparcia, natomiast potem w dłuższej perspektywie o 14:30, gdy pojawią się dane ze Stanów, możliwy jest impuls na rynku. No chyba że będzie tak, że dane będą zgodne z oczekiwaniami albo niewiele różniące się. Generalnie uważam, że odbicie od tego wsparcia <clears throat> powinno nastąpić, natomiast potem w dłuższej perspektywie grożą nam spadki na tegoroczny dołek. Na wykresie cen ropy doszło wczoraj do dalszych spadków. Z tego szczytu wydaje się, że mamy pięciofalową strukturę. Dotarliśmy do wsparcia na poziomie około 45,30. To jest ważne wsparcie. Wsparcie się broni. Myślę, że w krótkim terminie możliwe jest odbicie. Odbicie, które by zniosło 38 do 50% całego ruchu spadkowego. Natomiast potem w dłuższej perspektywie możliwy kolejny ruch w dół. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Proszę zwrócić uwagę na dane o godzinie 14:30. Bardzo ważne będą.